Z dupcią jest bardzo fajna historia, bo znaleźliśmy ją w Czechach. Fajna firma, jak będziecie chcieli, będziemy pisać Wam w komentarzach. Mają tyły, całe kasty, nadwozie, ćwiartki, wszystko. E, nawet niedrogo. Natomiast jest jedna rzecz. E, to stało w krzakach, zobaczcie, to mi nie jest potrzebne, dlatego że ja całą dupą wjeżdżał nie będę. Tutaj jest wycięta dziura, zobaczcie. Będziemy wjeżdżać tą podłogą, tutaj z mocowaniami i doły błotników zostają, czyli to, co zgnite i nadkole, to akurat tu jest zostawione dobre. Zobaczcie, ten błotnik jest wycięty już. To zostanie z tego samochodu, czyli to mamy w idealnym stanie, kupiłem naprawdę w bardzo dobrym stanie e, nadwozie. Natomiast nadkola wewnętrzne są idealne, tutaj podłoga jest idealna, ta część, która idzie zbiornik, jest idealna. Co ciekawe, zobaczcie, zbiornik tutaj jest. Dlaczego? Dlatego, że w Lancerze ci, co robią przy Lancerach, wiedzą, że jak coś stoi w krzakach taki samochód, to wykręcić śruby z zawieszenia, żeby to zawieszenie spuścić, graniczy z cudem tak naprawdę. Nawet nie ma jak tego obciąć, by trzeba było zniszczyć tył nadwozia. No i kupiliśmy, zobaczcie, taki gruz. Natomiast tu mnóstwo rzeczy, z tych wahaczy, z belek, z tych rzeczy, które są bardzo drogie. Belka kosztuje nowa cztery i pół tysiąca złotych. A o, która jest tutaj. Natomiast to się wyszkiełkuje, będzie jak nowe. Troszeczkę anody, trochę ocynku i będzie cacy. Wahacze, które będą konieczne do zmiany, się wymieni. E, oczywiście zregeneruje się zaciski, da się nowe tarcze, nowe klocki, nowe szczęki i umówmy się, że będzie nówka. Ważne, że jest zbiornik, bo zbiornika też nie byli w stanie wyciągnąć, dlatego że nie odkręcili dyferencjału. Nikt nie wie, w jakim to jest stanie, ale jest i to jest ważne. Niestety czasy nastały takie, że e, chcieli za tą tył tysiąc osiemset euro, taki zgnity, zobaczcie, ja przypominam, cztery i pół tysiąca złotych zapłaciłem za Lancera, który jeździł i to jeździł bardzo dobrze, w automatycznej skrzyni biegów, klima działała, wszystko perfekcyjnie, a tutaj droższa o ponad trzy tysiące, trzy i pół koła, może lepiej, sama dupa.